Rozpocząłem serwer, na którym grałem z kolegami. W tym momencie kopię kamień, no i zajmuję się kopaniem węgla i innych rzeczy. A teraz widzimy się w jaskini. Kopałem przez jakiś czas żelazo, węgiel i inne rzeczy. A teraz zobaczycie to w przyspieszonym tempie. Stworzyłem tutaj portal do Netheru i z tego żelaza, co wykopałem, stworzyłem sobie żelazne itemy i żelazną zbroję. No i poleciałem do Netheru. Teraz wy zobaczycie przyspieszony materiał tego, jak przez dwadzieścia minut kopałem diamenty, a później niestety z nimi zginąłem. To jest rozpoczęcie nowego serwera nazwanym Emsigames S M P. Ten serwer będzie, będzie, będę nagrywał z niego odcinki. No i jeśli chcecie part dwa, zasubskrybujcie i kliknijcie lajka. W tym momencie eksploruję mineshafta, w którym znalazłem bardzo dużo diamentów i zrobiłem sobie diaksową zbroję. Tu kopałem troszkę obsydianu na potrzebne rzeczy, na przykład kolejny portal lub enchanting table, no i to będzie na tyle. Zostawcie łapkę i suba, dziękuję.